Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda szatnia czwartoligowej Stali Kraśnik. I jeszcze czwartoligowej. Mamy nadzieję, że za półtora miesiąca już trzecioligowego zespołu. Tam, jak widzicie, każdy z zawodników ma swoją szafeczkę z numerem, z nazwiskiem, ze zdjęciem.
Tadam.
Centralna część szatni, ekspres do kawy. Każdy piłkarz musi przed treningiem wypić sobie kawę. Tutaj mamy takie pomieszczenie, gdzie trzymany jest sprzęt treningowy, jakieś piłki, takie rzeczy, a tutaj mamy buty, rolery. Każdy zawodnik może sobie trzymać swój sprzęt piłkarski. Jedni mają buty wyczyszczone, inni nie. Ja butów nie czyszczę. To zły przykład.
Dlaczego nie czyścisz?
No i tak. Chodź jeszcze, chodź jeszcze, chodź, chodź, chodź.
Dlaczego nie czyścisz?
Ja niestety jeszcze swojej szafeczki nie mam, siedzę na miejscu Przemka Lecha, który jest w tej chwili kontuzjowany. Ale jak wróci, to po prostu znajdę sobie inne miejsce. Tutaj mamy jeszcze prysznic, a pod prysznicem są też kubły. Tutaj jest wrzucane są kostki z lodem i jest ta kąpiel taka z wodą ciepła i zimna na regenerację. Wszyscy obowiązkowo muszą z tego skorzystać. No i dalej mamy tutaj pokój, gdzie jest masaż, masażysta. Tam są trenerzy, których już nie będziemy teraz nękać, że tak powiem. No i tak, jak Wam się podobało?